Czuję się, jakbyśmy wrócili do pandemii. Arek będzie widział. A co się zadziało?
Yeah, yeah, that yeah.
Bardzo ciekawa sprawa. Czuję się, jakbyśmy wrócili do pandemii, czyli briefing na Zoomie. Pierwszy raz się spotykam z takim czymś.
Tak. Paliwo mamy, wszystko.
Do której jedziemy?
Chyba o 16 jakoś?
Parówkę, Paweł?
Paweł, zjadł, kurwa, dajnie.
Wojtek.
Wojtek?
Ja dziękuję.
No zjadł, zjadł.
Ja ci powiedziałem.
Wszystkie zeżarł, co tu były. Te zostały tylko.
Pokaż, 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 Arek.
Wszystkie zjadł, zostały tylko te. Tajniak jeden.
Skrzyneczki.
Niby nie, nie, a tylko nikogo nie ma, to aż mu wytrzyj się tu, Wojtek. Jeszcze parówka została.
Idziemy zmieniać koła.
Mako.
Kwalifikacje kończymy na pozycji pierwszej w swojej klasie. W generalce zająłem drugą pozycję. Wszystko przebiegło tak, jak zaplanowałem. Ale... Arek będzie widział. Masz nagrane? A to się oczami.
A czym miałem nagrać?
Co się zadziało?
Co, a trójką jechał, bo mu chyba oponę ściągnął, bo widać, że podskakiwał. I Lotusem leciał jeszcze na pełnej i w ostatnim momencie go zobaczył, jak dał po heblu, to jeszcze dupą go obróciło i dupą w dupą wjechał.
Ale gnój, co?
Ale gość wyskoczył, położył się na trawie i tam siedzi ten kierowca.
No on...
Ale jeden nie wyszedł w ogóle.
No, to jest chuj. No ten wiedział, że może ktoś jeszcze na pełnej wlecieć w niego, więc tak?
Na briefingu było, że jak cię obróci coś, masz spierdalać z wozu. Tak?
No i ty wychodzisz z wozu, on w ciebie akurat pakuje.
No i lecisz, fruniesz, 102 metry.
Po prostu ten tor jest z lat 60. i tutaj zasady też są z lat 60., tak.
Obsługa też. Ten, gdzie jest ten? Z BMW. Jak go dopadłem, się trochę zagapiłem, bo patrzyłem w lusterko, gdzie on jest. Ten od was. Jeb, załadowałem pełen gaz.
Mikołaj BMO.
No i mnie tak postawiło tam, mówię, ja pierdolę. I na szczęście wyprostowało.
Ty, ale Drift Master to za miesiąc jest, nie? <laughs> A nie dzisiaj.
W następnym odcinku Drift Masters <laughs> na wyścigach Porsche.
No, rozpadało się troszkę po czasówce. To jest bardzo dziwny system, bo wyścigi trwają 2 dni, piątek, sobota. To są bardzo długimi dniami. Dopiero o 19 mamy pierwszy wyścig. Startujemy z drugiej pozycji, w swojej klasie byłem pierwszy. Wiemy, jak auto ustawić na deszcz. Opony jeszcze mamy typu slick, ale tutaj z boku założymy opony deszczowe. Plan jest taki, że zakładamy opony używane. W sumie muszę wam zdradzić to, bo prawda jest taka, że te opony, co zdjąłem z tyłu, to są opony, które mają chyba już teraz 2025 mamy, czyli mają 4 lata już te opony z tyłu. Jedziemy oszczędnie, nadrobimy techniką. W kwestii sprostowania tematu opon. Opony, które były założone z tyłu, one były sezonowane w idealnych warunkach. W warsztacie, w którym jest cały czas ciemno i panuje ta sama temperatura. Chodzi o to, żeby opona się nie wulkanizowała. Opony te wykorzystywaliśmy wraz z Jakubem Dwernickim w GT Cup Open w 2021 roku. Ścigałem się tam po różnych torach, takich jak Monza, jak Spa, jak Barcelona czy Paul Ricard. Nigdy nie spodziewałem się, że nadejdzie taka okazja, żeby je wykorzystać. Wiecie, jak to jest? Wyrzucicie coś, a później jest to potrzebne. Opony sobie czekały, czekały, czekały i co? I okazało się, że po tylu latach zużyliśmy je na Łotwie. Plan na wyścig jest taki, że Mercedesa objeżdżamy na starcie po zewnętrznej, pole position trzymamy do końca wyścigu. Czy się uda? Nie wiemy. Liczymy na to, że jednak będzie padał ten deszcz. Póki co ciśniemy, czekamy. Ile jest w sumie? Nie tak dużo czasu. Godzina do wyścigu, więc bardzo mało czasu. Trzeba szybko coś zjeść, żeby mieć energię i widzimy się na gridzie.
Skaties, redzam te atkal grūtības ar pēdējā līkumā.
Coś mi się wydaje, że kolega tutaj ma problem. Porsche jest skierowane w kierunku drzew, a nie w kierunku toru. Zawodnik z Mercedesa GT3, który od początku wyścigu podążał za mną, razem ze mną dublował innych zawodników, w połowie wyścigu zahaczył o kałużę i niestety wciągnęło go za szczytem w bandę. A tutaj możecie zobaczyć, że na koniec wyścigu Przemek mi machał z bandy. Widzieliście coś takiego na jakimkolwiek torze? Żeby zawodnik przez połowę wyścigu stał na barierce? Takie rzeczy tylko w Rydze.
Wyścig zakończony na pozycji numer 2. W swojej klasie oczywiście wygrałem, w generalce zająłem miejsce za Mercedesem. Możecie teraz zobaczyć, jak niestety wyglądało Porsche, które było skierowane ku lasowi. A ja uważam, że ten wyścig był bardzo intensywny. Od początku do końca cisnąłem na 100%. Warunki były zmienne, ponieważ na początku mieliśmy bardzo dużo deszczu, później zaczął tor przesychać. Co okrążenie dublowałem kolejnych zawodników i walczyłem z czasem i przyczepnością. Po zjechaniu czekała mnie dziwna niespodzianka. Podszedł do mnie sędzia i powiedział: słuchaj, dyrektor główny zawodów chce zobaczyć twój onboard. Kurczę, cały wyścig przejechałem bez żadnego problemu. Nikogo nie uderzyłem, nikogo nie puknąłem. Wszyscy jechali więcej niż 60 w tamtym odcinku. O co chodzi? Po dojściu do wieży sędziowskiej i pokazaniu nagrania okazało się, że panowie byli zainteresowani momentem, w którym podobno wyprzedzałem kogoś na żółtej fladze. Podobno, bo taka sytuacja nie miała miejsca i mogłem pójść odebrać swój puchar.
Wyścig pierwszy, pierwsza pozycja. Było bardzo dużo walki od początku do końca. Za mną zawodników obracało na aquaplaningu. Na szczęście dojechaliśmy, utrzymaliśmy pozycję od początku do końca. W swojej klasie wygrałem wyścig, ukończyłem na drugiej pozycji z dużą przewagą nad trzecim zawodnikiem. Auto umyte, szykujemy je na jutro i widzimy się, mam nadzieję, w lepszych warunkach. Może będzie słoneczko, może będzie znowu padać. Lepiej, żeby było słońce, bo opon deszczowych już nie posiadamy.
Pobudka wcześnie rano, wstajemy, otwieramy oczy, a tu słońce. Ta prognoza pogody nie potrafi nic sensownego pokazać. Lecimy na tor, trzeba przejechać o odpowiedniej godzinie, później byśmy nie mogli wjechać w ogóle busem na tor. Rozkładamy opony typu slick, szykujemy się do wyścigu o 10. Wydawało się, że wszystko będzie ok. Niestety, na początku wyścigu była lekka kraksa.
Here is what happened. Yeah, here and yeah, that yeah, he was squeezed on.
Przez co start musiał zostać powtórzony.
Oh, what did they do? There was a red flag and they were overtaking others.
Wyścig drugi, tak jak widzisz, cały czas wyprzedzam. Wraz z Mercedesem lecimy do przodu, zawodnik po zawodniku, dubel za dublem. Ciśniemy, robimy czasy, nie odpuszczamy. Raz ja mu odjadę, później on mnie dojeżdża. I tak w kółko. Wyścig drugi kończę na drugiej pozycji w generalce i na pierwszej w swojej klasie.
Jak Wojtek? Oglądało się?
Dobrze, szybko.
Dojeżdżał, odjeżdżał, dojeżdżał, odjeżdżał, dojeżdżał, odjeżdżał. Nie za dużo.
Jan! Cześć!
Cześć, dzień dobry.
Dzień dobry! Cup. Oh, yeah, you have to do that, of course. So, how was it out there? What was the race? How was it like?
Very difficult. In the end of the race we had a problem with the overheating of the tires because of the track. It's very, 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 very big tarmac on the track, so it was overheating.
Aggressive. Yeah.
But I was fighting, fighting. The speed was the same. I was very fast. I <laughs> was second after the one Mercedes and before the second one, so it was very, very fast.
Overall, the weekend is perfect so far. The weather is good, maybe a bit too hot for racing, but still, how is the temperature inside the car for you? Is it like a fast-moving sauna?
It was very, very hot.
Yeah.
I had the fan on.
Yeah.
Sometimes when you focus, you forgot to turn on the fan, and in the middle of the race you was thinking, oh, it's like in the sauna, <laughs> and you turn on it. But sometimes the camera is turning off, so I think it's 60 degrees, something like that.
Ooh, that's hot, ladies and gentlemen. Okay, Jan, see you in the next one for sure. Good job done.
I will be pushing as much as I can.
Yeah. All right. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Okay. So yeah, that was Jan.
Oddaj mi czapkę, dawaj.
Widzisz dobrze, że zostaliśmy.
Ale się on nagrzał.
No, jakbym był czwarty, to bym nie mógł porozmawiać.
Przyszła pora na ostatni wyścig tego weekendu. Przypomnę, czasówka wygrana, pierwszy wyścig wygrany, drugi wyścig wygrany. No to co? Jak może być inaczej? Jak znowu nie wygrać? Hola hola, to jest motorsport. Tu jak się czujesz pewny, to zawsze coś się psuje. Na wyświetlaczu ciśnienie lewy przód, 1 bar. Normalnie powinno być coś około 1,5 bara. Krzyczę przez radio: bierzcie koło!
Flaka mam. Chłopacy spóźnieni przybiegają. Arek biega z ciśnieniomierzem. Paweł, nieustraszony, lata z kompresorem. Wojtek, zamiast trzymać kamerę, przepycha wóz. Wszyscy coś robią na ostatni moment. Dobrze, że mamy radio. Rzutem na taśmę zdążyliśmy w ostatnich sekundach, kiedy mogliśmy cokolwiek zmienić przy aucie. Patrzcie, jak teraz bym nie odpuścił, to najprawdopodobniej to Lambo i tamto Porsche skończyłoby na tamtej trybunie. Ale dla mnie ważniejsze były punkty niż walka na pierwszym zakręcie. I tak się stało na starcie. Straciłem dwie pozycje. Pora się okuć. Lecimy z koksem.
Not curve, but straight.
There are not so long straight on this track.
As you mentioned, sometimes it's as you mentioned, sometimes it's not straight.
Now two Porsche side by side, and Lach lost his third place to Antoszewski.
Oh.
Po skutecznej próbie wyprzedzenia Porsche skupiłem się na Lambo, które jest z przodu. Gonię, gonię i widzę, że powoli doganiam Lamborghini. Z kółka na kółko jestem coraz bliżej. Opony są coraz gorsze. Przypominam, jedziemy na starych oponach. Na tym torze degradacja jest przepotężna. My już tej opony prawie nie mamy. Ale cisnę, cisnę, wyprzedzam kolejne duble i na mecie melduje się kawałeczek za Lambo. Cóż to był za wyścig?
So, the first place in the GT3 Cup by Porsche is no one else but Jan Antoszewski!
Congratulations, guys, and thank you for coming.
Jeszcze emocje nie opadły. Trzeci wyścig za nami. Pierwszy, drugi, trzeci wyścig wygrany. Walka była przepotężna. Auto już odmawiało posłuszeństwa pod koniec drugiego wyścigu. Bardzo dużo było <clears throat> zużycie opon. Trzeci wyścig, zużycie jeszcze większe. Jak już startowałem, to już czułem, że tego tyłu nie ma. Tak jak mówiłem, ten asfalt jest strasznie żrący. Opony się strasznie degradują. Auto dowiezione całe. Co prawda na starcie było lekkie takie zawahanie, jak Lamborghini mnie próbowało zamknąć. Musimy parę rzeczy poprawić i widzimy się w Poznaniu. A Was zapraszam do polubienia, zostawienia komentarza i oczywiście zasubskrybowania kanału Jachu Racing. Lecimy po najwyższe podium.